Podcast Indianie Blade Twarze ma na celu przekazać interesujące i mało znane fakty związane z dziejami Ameryk.
W tę fascynującą podróż za ocean zabiera nas Jarosław Wojtczak, podróżnik, indianista, znawca dziejów Ameryk, autor wielu książek, w tym największej liczby tytułów z serii Historyczne Bitwy.
Jarku, czy dzisiejszą rozmowę możemy poświęcić państwom indiańskim w Ameryce
Jak najbardziej. E, tak jak powiedzieliśmy sobie w poprzednim odcinku, proces kolonizacji kontynentu amerykańskiego przez przybyszów z Azji zaczął się mniej więcej czternaście tysięcy lat temu i trwał tak do czwartego tysiąclecia przed naszą erą. Przy czym najważniejsza była ta pierwsza fala, która rozeszła się najpierw po Ameryce Północnej, a później przeszła przez Amerykę Środkową do Ameryki Południowej. I ten proces, jak sobie powiedzieliśmy, trwał mniej więcej tysiąc lat. Kolejne tysiąclecia poszczególne społeczności poświęciły na to, żeby się zorganizować, przetrwać, wypracować określone formy życia społeczno-gospodarczego. Oczywiście nie odbyło się bez walk. No i trwało to tak przez parę ładnych tysięcy lat. Jak wiemy, najważniejsze państwa indiańskie powstały na terenie Ameryki Środkowej i Południowej, chociaż Meksyk zaliczamy do Ameryki Północnej, więc można powiedzieć, że także na terenie Ameryki Północnej.
Południowej?
Ale zanim przejdziemy do tych najważniejszych państw, bo wszyscy na pewno słyszeli o Aztekach, o Majach, o Inkach, to chciałbym powiedzieć, że także na terenie Ameryki Północnej powstawały już kilka tysięcy lat temu pewne zalążki państewek, księstewek, społeczności wodzowskich. My w naszym języku polskim nie mamy słowa, które by to dokładnie te, te, te twory określało, ale w języku angielskim istnieje takie pojęcie chiefdom. Chiefdom i to jest właśnie taka społeczność wodzowska. Powstawały te chiefdoms w miarę osiedlania się poszczególnych grup ludności, w miarę powiększania swojej liczebności, w miarę zdobywania nowych źródeł pożywienia, bo gdyby tego pożywienia nie było, to przecież liczba ludności by nie rosła. Pamiętajmy o tym, że Społeczeństwa pierwotne potrafiły w sytuacji głodu, kiedy nie miały co jeść, nawet zabijać nowonarodzone dzieci, więc ta populacja nie rosły, a mniej więcej trzy cztery tysiące lat temu pojawiły się rośliny, które zaczęto uprawiać, takie jak kukurydza, fasola, dynie, tykwy, papryka, pomidory, później także ziemniaki. To pozwoliło wędrującym dotąd ludom osiedlać się, przerzucić się z życia myśliwskiego, zbierackiego na życie rolnicze. Potrafili już wtedy ludzie wypracowywać nadwyżki żywności, nawet je przechowywać, składować, tak żeby mogli je wykorzystywać w trudnych chwilach. Dzięki temu te społeczności się rozwijały także liczebnie. No i w miarę tego zaczęli wyłaniać się ludzie bogatsi, biedniejsi, bardziej wpływowi. Wyłoniła się kasta wodzów, przywódców, starszyzny. No i tak powoli zaczęły powstawać organizmy państwowe. Jak już wspomniałem, na terenie Ameryki Północnej były to raczej takie społeczności wodzowskie, liczące od kilkuset do czasami kilkudziesięciu tysięcy ludzi. Ludzi tych często nazywamy budowniczymi kopców, <laughs> ponieważ taką charakterystyczną cechą było to, że budowali osiedla, miasta, w których wznosili kopce. Na szczytach tych kopców budowali swoje świątynie poświęcone bogom, budowali domy starszyzny. Z czasem pojawiły się także tak zwane domy rady, które dały później początek nawet ratuszom, prawda, amerykańskim czy, czy, czy europejskim. Budowali place ceremonialne, na których odbywały się spotkania, tańce, uroczystości religijne. Tym niemniej jednak Ameryka Północna nie była tym obszarem, tym terenem, gdzie te społeczności mogły się aż tak bardzo rozwinąć, rozrosnąć. Więc przesuńmy się troszeczkę na południe, na teren Meksyku i tutaj, jak chyba wszyscy wiedzą, w pewnym okresie historii pojawiło się państwo Azteków. Ja chciałbym tutaj powiedzieć, że Aztekowie byli ostatnim ludem z północy, który przybył na teren dzisiejszego Meksyku. No i tak sobie wędrował, wędrował przez kilkaset lat, ponieważ Aztekowie wierzyli, takim zresztą zapowiedział ich główny Bóg, stwórca, którego nazywali Kolibrem z południa, że ich wędrówka zakończy się dopiero w miejscu, w którym zobaczą ziemię otoczoną wodą, z której będzie wyrastała skała, a na tej skale będzie stał kaktus, a na kaktusie będzie siedział orzeł pożerający węża. No i tak sobie wędrowali aż do dwunastego tysiąclecia naszej ery, aż w końcu trafili w środkowym Meksyku na jezioro Texcoco.
gdzie na, na jeziorze dostrzegli wyspę. Na tej wyspie była skała, na tej skale rósł kaktus, a na kaktusie siedział orzeł, który trzymał w szponach węża. Dla przypomnienia powiem, że akurat ten wąż siedzący na kaktusie jest do dzisiaj herbem Meksyku. No i uznali, że dotarli do swojej ziemi obiecanej, ale ponieważ byli, tak jak powiedziałem, ostatnim ludem, który dotarł do Doliny Meksyku, więc większość najciekawszych, najlepszych terenów była już dawno pozajmowana przez inne ludy, przez inne plemiona. Została im tylko ta wysepka na jeziorze Texcoco, na której się osiedlili. Z czasem ją rozbudowali, sypiąc sztuczne wyspy, tworząc platformy, na których zaczęli uprawiać rośliny. Dzięki temu mieli ogródki działkowe, mogli się żywić bez problemu. No i tak rozrastali się, rozrastali się, a ponieważ byli ludem dobrze zorganizowanym, wojowniczym, więc z czasem zaczęli także atakować tych swoich sąsiadów, którzy uważali ich na początku za barbarzyńców. No i pewnie mieli do tego podstawy, bo tak się składa, że Aztekowie byli ludem, który wierzył w bardzo krwawych bogów, których trzeba było karmić na bieżąco krwią, a nawet sercami wyrwanymi z ludzkich piersi, więc patrzono na nich jako na barbarzyńców, a ponieważ ci bogowie, czy ten Bóg, Koliber z południa szczególnie, wymagał bardzo dużo krwi, żeby przetrwać, bo on się tak rano narodził, wieczorem niejako obumierał, trzeba go było znowu obudzić i nakarmić kolejnego dnia.
Krwią.
I tak, i tak się karmił, karmił, karmił tą krwią, prawda, tymi, tymi, tymi dymiącymi sercami. Potrzebowali coraz więcej ofiar, więc zaczęli atakować tych swoich sąsiadów i z czasem w połowie czternastego wieku osiągnęli na tyle dużą przewagę, że zdominowali ludy mieszkające w Dolinie Meksyku. No i mniej więcej około tysiąc trzysta dwudziestego piątego roku już tak na dobre wybudowali tą swoją stolicę, którą nazwali Tenochtitlan. A Tenochtitlan w języku Azteków oznaczało właśnie ziemię, na której stoi skała, z której wyrasta kaktus. Czyli jakoś tak to nawiązywało do tej legendy, do tej tradycji przekazanej im przez Kolibra z południa.
A jak to było z Inkami?
A do Inków zaraz przejdziemy, bo między Aztekami a Inkami byli jeszcze Majowie. Zresztą na terenie dzisiejszego Meksyku i krajów Ameryki Środkowej powstało wiele innych, mniejszych królestw. Te ludy nie były jednorodne, mówiły często różnymi językami, tworzyły swoje państewka, mniejsze, większe, słabsze, silniejsze przez całe tysiąclecia. Chciałbym tylko powiedzieć, że kiedy Aztekowie przybyli do Doliny Meksyku, i osiedlili się na terenie dzisiejszego miasta Meksyk, to tam w pobliżu kilkadziesiąt kilometrów dalej stało już takie miasto, które się nazywało Teotihuacan, słynące z tego, że były tam ogromne piramidy, kamienne budowle, wybudowane przez nieznany nam dokładnie lud, kilkaset, a może kilka tysięcy nawet lat wcześniej, i miasto to zostało opuszczone jeszcze zanim przybyli tam Aztekowie. Przypuszcza się, że mogło to być około sześćsetnego sześćset pięćdziesiątego roku naszej ery. Najprawdopodobniej Teotihuacan został zaatakowany przez jakieś inne barbarzyńskie plemię, zniszczony i już nigdy później nie wrócił do świetności. Na południe od miasta Meksyk powstały inne ośrodki cywilizacyjne, na przykład Cholula, niedaleko dzisiejszej Puebli, gdzie notabene stoi największa piramida, jaką kiedykolwiek człowiek na ziemi wzniósł. Ta piramida też w pewnym momencie została opuszczona. Przez lata zarosła roślinnością, pokryła się ziemią. Kiedy przybyli tam w szesnastym wieku Hiszpanie, to uznali to miejsce za wzgórze, jakieś jedno wzgórze. Na tym wzgórzu wybudowali kościół i dopiero chyba na początku dwudziestego wieku archeolodzy odkryli, że pod tą warstwą ziemi, pod tą warstwą roślinności znajduje się ogromna piramida o podstawie około trzystu metrów, trzysta na trzysta, o wysokości tam do, do, dochodzącej do dwustu metrów, e, która jest zdecydowanie większa nawet od największych piramid egipskich, od piramidy Cheopsa, nie mówiąc już o piramidzie Chefrena, która jest dużo, dużo mniejsza. Jeszcze dalej na południe rozwinęła się cywilizacja Majów. Majowie zamieszkiwali teren dzisiejszego stanu Chiapas oraz półwysep Yucatan i tam powstało wiele ośrodków z tymi najważniejszymi Chichen Itza, Uxmal czy też Palenque w Chiapas, ale ich władztwo rozciągnęło się także na obecne kraje Gwatemala, Honduras, Salwador. No, wiemy, że jest duże, bardzo znane miasto Tikal na terenie Gwatemali, czy też miasto Copan na terenie Hondurasu. Te państwa, miasta funkcjonowały przez tysiąclecia, ale na dobrą sprawę też zakończyły swój żywot jeszcze przed przybyciem Europejczyków, przed przybyciem hiszpańskich konkwistadorów. Nie wiemy, jakie były powody. Być może w grę wchodziły walki międzyplemienne, być może w grę wchodziła susza, która spowodowała, że zabrakło żywności, więc ludzie w poszukiwaniu źródeł żywności przenieśli się gdzie indziej. Ja bym chciał tylko tutaj dodać, że Yucatan, półwysep Yucatan w Meksyku słynie z tego, że tam w ogóle nie ma rzek. Tam w ogóle nie ma rzek. Jeżeli są jakieś wody, to są wody podskórne, no i co najwyżej mieszkańcy Yucatanu mogli liczyć na wodę deszczową. W związku z tym potrafili budować ogromne cysterny, w których przechowywali wodę, którą mogli później wykorzystywać do celów spożywczych, a także do nawadniania swoich, swoich pól. No i cóż, przenosząc się dalej na południe, trafiamy do Peru. Peru było tym miejscem, gdzie powstało chyba najsłynniejsze indiańskie królestwo, Królestwo Inków, chociaż chciałbym powiedzieć, że Inkowie wcale nie byli ludem andyjskim początkowo. Prawdopodobnie przybyli z terenów dzisiejszej Boliwii, wspięli się na te wysokie góry Andy. Tam dzięki swojej wojowniczości, dzięki dobrej organizacji podbili okoliczne ludy i w ciągu kilkuset lat, w zasadzie pojawili się tam chyba w dwunastym wieku, to raptem w ciągu stu do dwustu lat <clears throat> potrafili swoje władztwo rozszerzyć na ogromny pas ziemi wzdłuż Oceanu Spokojnego i w momencie największego rozkwitu ich państwa obejmowało ono tereny od północnego Chile poprzez część Argentyny, część Boliwii, Peru oczywiście i Ekwador. Oblicza się, że w państwie Inków mogło żyć nawet siedem milionów ludzi. Stolicą państwa było miasto Cusco, wysokogórskie miasto, które wyrosło w centrum Andów. Nazywane było zresztą pępkiem świata, ponieważ Inkowie rządzili stamtąd, rozciągając swoje władztwo na te wszystkie kraje, o których wspomniałem. Państwo Inków, dodam tylko jeszcze, było podzielone na cztery dzielnice, podobnie jak Cusco, które też było podzielone na cztery dzielnice i z każdej z tych dzielnic urzędnicy, dostojnicy rządzili poszczególnymi prowincjami państwa inkaskiego. Na czele stał najwyższy władca zwany Inką i to właśnie od jego imienia lud, którym władał, przyjął nazwę.
Jarku, ale jak to się stało, że garstka Hiszpanów podbiła całe Ameryki?
No cóż, rzeczywiście na początku szesnastego wieku w Ameryce Środkowej, w Ameryce Południowej pojawili się hiszpańscy awanturnicy, odkrywcy, poszukiwacze złota, których zwykliśmy nazywać konkwistadorami. I oni ostatecznie doprowadzili do upadku tych wielkich, potężnych państw indiańskich. Jak to się stało, pytasz? No cóż, po pierwsze, Hiszpanie byli rycerzami. Rycerzami, którzy niedawno zakończyli walki z Maurami w trakcie wspomnianej przeze mnie wcześniej rekonkwisty, więc byli robudzeni wojowniczo, byli złaknieni dóbr, byli złaknieni bogactw, zdeterminowani, a poza tym mieli to, czego nie mieli Indianie, nawet ci stojący na najwyższym stopniu rozwoju. Mieli żelazo, mieli stal, pancerze, konie, broń palną i to wszystko w dużej mierze przyczyniło się do tego, że stosunkowo nieliczna garstka, bo w przypadku państwa Azteków i człowieka, który doprowadził to państwo do ruiny, który je zniszczył, czyli mam na myśli Hernanda Corteza, było to około początkowo czterystu do pięciuset ludzi. W przypadku Francisco Pizarro, który zniszczył państwo Inków, było to niecałych dwustu ludzi. Ale byli to ludzie zdeterminowani i tak jak powiedziałem, e, mieli nowoczesną broń, mieli pancerze, które chroniły ich przed prymitywną bronią indiańską i którzy potrafili także wykorzystać niesnaski, podziały, brak jednolitego frontu Indian, pozyskując sojuszników spośród tych plemion czy tych ludów, które były gnębione, wykorzystywane przez silniejszych władców. W przypadku Meksyku Azteków, w przypadku Peru, Ekwadoru, Ameryki Południowej Inków. Przybyszom z Europy sprzyjało jeszcze coś, o czym mało kto wie, a co być może nawet przyczyniło się w decydującym stopniu do likwidacji tych wspomnianych królestw, państw indiańskich. To była wiara i zabobon. Jeżeli chodzi o Azteków, to oprócz tego wspomnianego przeze mnie kolibra z południa, mieli jeszcze innego boga, którego nazywali pierzastym wężem, a którego utożsamiali z postacią białego człowieka o jasnej karnacji skóry, brodatego na dodatek, który w pewnym momencie obraził się na swoich wyznawców, odpłynął na wschód, ale zapowiedział, że on jeszcze tutaj wróci. I nawet podobno kapłani azteccy wyliczyli dokładnie, kiedy pierzasty wąż miał powrócić do Meksyku. I przypadek sprawił, że był to rok tysiąc pięćset dziewiętnasty, czyli ten rok, kiedy na wybrzeżu meksykańskim, w rejonie dzisiejszego miasta Veracruz, wylądował Francisco Pizarro, prowadząc około pięciuset ludzi, w tym czterdziestu pięciu arkebuzerów i kuszników, stu marynarzy i tylko szesnastu jeźdźców. Wykorzystując przewagę ogniową, wykorzystując przewagę technologiczną, wykorzystując strach Indian przed nieznanymi końmi, trzeba powiedzieć, że Indianie początkowo uważali, że jeździec dosiadający konia to jest jedna istota, jeden potwór wręcz nawet, którego wcześniej nie znali i dopiero po pewnym czasie, kiedy w trakcie jednej z bitew udało im się powalić konia i zrzucić ciężko rannego jeźdźca z siodła, zorientowali się, że to jednak są dwa osobne stworzenia. W przypływie radości tego konia powalonego dobili, pocięli go na kawałki i jeszcze roznieśli po całym kraju, żeby pokazać, że o, o, jest to śmiertelne zwierzę, <laughs> można go pokonać i nie musimy się tego bać. Tym niemniej jednak ta wiara w pierzastego węża sprawiła, że król Azteków Montezuma drugi e, tak bardzo się przeraził Hiszpanów, którzy powoli ciągnęli w kierunku jego stolicy, że postanowił ich przyjąć po przyjacielsku, ugościć, obdarować nawet, licząc na to, że jak dostaną dary, to może się wyniosą i wrócą tam, skąd przybyli. Niestety nie docenił pazerności Hiszpanów i faktu, że te prezenty, które otrzymał, jeszcze bardziej rozbudziły ich żądzę bogactwa. Nie docenił także ich determinacji i zdradliwości, ponieważ schwytali go, uwięzili, wykorzystali jako zakładnika i w ten sposób opanowali stolicę Azteków Tenochtitlan, mimo że po jakimś czasie Aztekowie zrozumieli, że nie pozbędą się tak łatwo przybyszów i przeciwko nim powstali, wygonili ich nawet w lipcu tysiąc pięćset dwudziestego roku.
zadając im poważne straty w trakcie tak zwanej smutnej nocy, Noche Triste po hiszpańsku, no ale nie docenili także determinacji i siły Pizarra i jego ludzi, który, który na dodatek ściągnął jeszcze posiłki z Kuby, wzmocnił swoje siły, uzupełnił straty, przystąpił do kolejnej ofensywy, obległ Azteków w mieście Tenochtitlan. Wtedy już Montezuma nie żył, ponieważ został śmiertelnie ranny przez swoich własnych ludzi, którzy oburzyli się na niego, że tak łatwo dał się podejść Hiszpanom i, i, i zdradził swój lud. Władcą Azteków był wtedy Cuauhtémoc, bratanek Montezumy. No ale mimo że Aztekowie dzielnie się bronili przez prawie trzy miesiące, to jednak Cortez, wykorzystując przewagę taktyki europejskiej, wykorzystując broń palną, działa, potrafił także wybudować statki, brygantyny, które odcięły Tenochtitlan na wodach jeziora Texcoco, całkowicie miasto otoczył. Wkrótce zabrakło pożywienia, no i zaczęli obrońcy umierać z głodu i po około trzech miesiącach, a nie dodatek jeszcze miał za sobą sto tysięcy sojuszników indiańskich, wrogów Azteków, którzy pomogli mu w zniszczeniu państwa azteckiego. Inna sprawa, że później też źle na tym wyszli, bo tak jak powiedziałem, większość Indian meksykańskich wymarła wkrótce w ciągu kolejnych pięćdziesięciu lat na choroby przywleczone przez Europejczyków, bądź też wyginęła w wyniku ciężkiej niewolniczej pracy w kopalniach srebra i podczas pracy na plantacjach hiszpańskich. W sierpniu tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku Tenochtitlan padł i w ten sposób praktycznie zakończyła się era Azteków. Państwo Azteków przeszło do historii. No cóż, ale teraz co z państwem Inków andyjskim? Państwo Inków przetrwało Imperium Azteckie zaledwie o jedenaście dwanaście lat. W tysiąc pięćset trzydziestym drugim roku na wybrzeżu Pacyfiku, na północy Peru, wylądował Francisco Pizarro, prowadząc około dwustu ludzi, świetnie uzbrojonych, posiadających konie, których Inkowie także nie znali, chociaż znali inne zwierzęta wykorzystywane przez nich do hodowli, a mianowicie to, co czasami nazywa się karłowatymi wielbłądami, a które to zwierzęta były po prostu lamami bądź alpakami.
które stanowiły bardzo poważny element życia społeczno-gospodarczego Inków. No ale wróćmy do tego Pizarra, który też wykorzystał, wykorzystał sytuację, albowiem w momencie, kiedy wylądował w granicach państwa Azteków, toczyła się tam wojna domowa między dwoma przyrodnimi braćmi, synami Inki Huayny Capaca, za którego państwo Inków osiągnęło maksimum swojej potęgi, no ale popełnił ten błąd, jaki popełnił nasz Bolesław Krzywousty chyba, dzieląc domenę swoją między synów. On także podzielił imperium Inków pomiędzy swojego prawowitego syna Huascara i syna, powiedzmy, z nieprawego łoża, Atahualpę. Huascar był, można powiedzieć, maminsynkiem wychowanym w warunkach dworskich, nie miał w sobie nic z wojownika, natomiast Atahualpa był wojownikiem, na dodatek człowiekiem bardzo zaborczym, podstępnym i udało mu się w krótkim czasie pokonać Huascara, aczkolwiek nie zasiadł na tronie w Cusco, bo na jego tyłach wylądowali Hiszpanie, więc zwrócił się przeciwko nim, ale nie po to, żeby z nimi walczyć, ale podobnie jak w przypadku Montezumy, żeby ich jakoś ułagodzić, obdarować, skłonić do opuszczenia kraju. Nie docenił znowu barbarzyństwa Hiszpanów, którzy pojmali go w mieście Cajamarca, wymordowali kilka tysięcy ludzi z jego pocztu, a samego Atahualpę uwięzili, wzięli za zakładnika i, żeby było śmieszniej, zażądali za jego zwolnienie ogromnego okupu, który przez kilka miesięcy poddani Atahualpy zbierali, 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 wypełnili zebranym złotem, srebrem, klejnotami wielkie sale pałacu w Cajamarce. Oblicza się, że było to około sześć ton złota i jedenaście ton srebra. Atahualpa myślał, że w ten sposób się wykupi, no ale Pizarro miał wobec niego inny plan. Obawiając się, że Atahualpa uwolniony wróci i zechce się zemścić, skazał go na śmierć i doprowadził do jego egzekucji. Początkowo chciano go spalić, ponieważ wierzono, czy uważano, że Inkowie wierzą, że jeżeli ciało człowieka się spali, to nigdy nie trafi do indiańskiego nieba, więc w zamian za to, że się ochrzcił, Atahualpa dostąpił zaszczytu i został uduszony taką paskudną hiszpańską maszyną, która się nazywa garota.
E, dodam tylko jeszcze, że bez swojego władcy Inkowie szybko ulegli. Pizarro bardzo szybko opanował kraj. Co prawda w latach tysiąc pięćset trzydziestym szóstym trzydziestym siódmym wybuchło przeciwko nim powstanie, które udało się Hiszpanom ostatecznie stłumić. Resztki Inków przeniosły się w niedostępne regiony Andów, utworzyły tam takie mini państewko zwane Wilkabambą, które przetrwało do tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku i ostatni władca tego państewka, Tupac Amaru pierwszy, trafił w ręce Hiszpanów, którzy także go skazali na śmierć, stracili i można powiedzieć, że rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty drugi był ostatecznym końcem państwa Inków.
Jarku, dziękujemy Tobie za ciekawe historie, a słuchaczy zapraszamy na kolejne odcinki.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.